Piki. Start. No i pierwszą kartą jest Widimer 79. Mamy tu najwyższą bierzemy. Dobra. Davis 80. Ciekawe, kogo squicksellujemy.
Nawet nieraz będziesz czekała.
Widimer znowu duplikat, więc bierzemy Davisa. Tu już mam wzięte karty z tamtych player picków. A te quickselluję. I ten też quicksellujemy. Czy tu będą dobrzy zawodnicy? Jakiś toty może wpadnie. Z kart piłkarskich. Kart, nie FIFA. Tibo 90. Jago Antantala 88. I Toty. I Toty pierwszy. Pierwszy Toty. Cross.
Wziął psa i wyjechał i to. No licz, że niech wyjechał o 17.
Chciałbym wziąć je wszystkie. Ale biorę tego. Tego to pana. Przepraszam, bo karty tu spadły. I quicksellujemy. Idą na quicksell. Jak będą teamy, to można sobie wybrać. Cross! 97! Karta ta różowa, pamiętasz, jak była w 23? Ronaldo Toty. Ta trójka, oni we dwójkę są kwalifikacje do Toty. A Ronaldo jest Toty 98, powiedzmy. Tu Mane 93. Zawsze można wziąć trzy karty. Bierzemy trzy czasami. Czasami wezmę trzy karty. Bo są za dobre. Pozwólcie, dobra? Di Maria 90.
Teraz jak ja zakluczam drzwi, to bardzo drapię drzwi.
Kane. Czekajcie. O, Harry Kane.
I Lautaro Martinez oczywiście. Nie bierzemy Di Marię, a oni idą na Quixel. Kolejne. Virgil van Dijk już tu widzimy. Cice 80. Tu Van Dijk jest. Van Dijk jest zwykły tu. A Dutebaj ma kartę Informa. Zaraz skończą nam się piki i zaraz będzie koniec odcinka. Takiego krótkiego. 83 Dumfries. Brazylia, bierzemy dowolnego zawodnika. Ehe. Gabriel Jesus. Tu by był. Koka. Kokę bierzemy. Bo on ma największy weral. I tu musimy wybrać Darwina Nuneza. To jest mój pokój. Oczywiście nagrywamy dalej.